Dzień dobry. Jak uzdrawiał Jezus? Dzisiaj wiele osób odwołuje się do tej istoty świetlistej, do boskiej obecności, prosząc o uzdrowienie, i obserwuje, że jednak to połączenie z postacią Jezusa działa, że ludzie wracają do zdrowia, odzyskują spokój wewnętrzny, czują uwolnienie od winy, ran czy krzywdy i że jednak w tej istocie boskiej Jezusa coś jest, co warto by uwzględnić w naszym życiu. Będąc praktykiem duchowego uzdrawiania, wielokrotnie odwołuję się do tej postaci Jezusa, łączę się z tą postacią Jezusa tak, aby albo usłyszeć Jego przewodnictwo, ale też i żeby pozwolić na taki przekaz ze źródła według boskiej woli, tak jak to jest najlepiej. I tak gdyby przyjrzeć się temu, co opisuje Biblia, co opisuje e, Nowy Testament, czy też e, listy e, apostołów, czy dzieje apostolskie, to można by zobaczyć pewną, może nie tyle metodę, co pewną taką ścieżkę, e, która mm, powodowała, że jeżeli pewne metody były zastosowane, to ludzie wracali do odzyskania kontaktu z duszą i wracali też do odzyskania zdrowia psychicznego, fizycznego, uwolnienia od destruktywnych programów, czy też istot destruktywnych. E, przyglądając się tutaj postaci Jezusa, e, chciałem dla niektórych, którzy mają jakieś uczulenie na wszystkie kościelne sprawy, chciałem tu powiedzieć, że nam nie chodzi o to, żeby tutaj jakby rozumieć wszystko przez profil instytucji kościelnych, tylko bardziej nam chodzi o to, żeby nawiązać kontakt z postacią Jezusa, z istotą tej subtelnej obecności, jaka jest. Czyli z jednej strony przyglądamy się temu według relacji, jak to uzdrawiał Jezus, jakie wypowiadał słowa, jakie czynił gesty, na co zwracał uwagę, a z drugiej strony łączymy się z tą subtelną wibracją pełną miłości, świadomości jestem, jestem, który jestem.
Taki kurs, jak uzdrawiał Jezus, mistycznymi śladami Jezusa, to właśnie, który prowadzę, będzie traktował, czyli na tym kursie będziemy ćwiczyć według tego, co mamy, według tych doniesień, jakie mamy, według tego, że przyglądamy się pierwszym chrześcijanom, mistykom, jak oni uzdrawiali i wskutek tego będziemy mogli wykształcić też taki bardzo subtelny, duchowy sposób. Chciałem podkreślić, że to nie my uzdrawiamy swoją własną siłą, ale dostrajamy się do boskiej obecności i pozwolimy, pozwalamy, żeby boska obecność przez nas płynęła. Tylko też musimy być takim instrumentem czystym, mocnym, wolnym od konfliktu, czy chorób, czy od zmęczenia. I dopiero wtedy, jak jesteśmy tak odbudowani w dobrym nastroju, to wtedy możemy się połączyć z boską obecnością Jezusa i poprosić, nawet używając takie różne cytaty biblijne, poprosić o uzdrowienie konkretnej sytuacji danej osoby według boskiej woli. Według też tych cytatów: proście, a otrzymacie, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a będzie wam dane. Takim ważnym elementem w tym, żeby uzyskać uzdrowienie, żeby że nasza modlitwa została wysłuchana, jest taka czystość serca, rozrzewnienie serca, jest taka duchowa intencja szczera, nie siła woli, ale takie wołanie do Boga w pełnym poddaniu się. To nie moja, ale Twoja wola niech się dzieje. Proszę o to, aby ta osoba została uzdrowiona. Zbliża się kurs, który poprowadzę. Będzie on właśnie traktował o tych różnych sposobach, w jakich moglibyśmy się i zestroić z boską obecnością Jezusa, aby usłyszeć Jego przewodnictwo i też zestroić się z tą boską obecnością, subtelną wibracją, która uzdrawia. Podczas różnych praktyk uzdrawiania nieraz słyszymy takie przewodnictwo, o co chodzi, jaki element jest do uzdrowienia, czyli najczęściej co w sercu jest do uwolnienia, do wybaczenia, jaki jest sens, jaka jest misja Twojego życia, bo taki przekaz uzdrawiania często jest właśnie holistyczny, czyli dotyczy całego człowieka. Zapraszam na zajęcia, na których będziemy i ćwiczyć moc wiary, czyli jak zbudować wiarę, która leczy, która uzdrawia, jak uwolnić się od negatywnej wiary, czyli od braku pozytywnych przekonań, Jak stworzyć środowisko, w którym uzdrowienie, trwałe uzdrowienie może nastąpić. Dziękuję bardzo i zapraszam na kurs Mistyczne uzdrawianie śladami Jezusa. Dziękuję.